Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem przytulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Witam Państwa serdecznie. Wojciech Jankowski, Studio Lwów. To jest audycja robiona przez redakcję gazety Kurier Galicyjski, polskiego dwutygodnika z Lwowa. Jest regularnie nadawana w Szczecinie, w Białymstoku, w Łodzi, Nowe Miasto, co nas bardzo cieszy, w Krakowie, Wrocławiu i w Warszawie. I stali słuchacze Radia Wnet są przyzwyczajeni do tego, że ta audycja jest nadawana z Lwowa. Czasami zdarzało się, że była również nadawana z Warszawy. Tym razem zupełnie inaczej. Izabela Trojanowska śpiewała przed laty, bo przed chwilą wysłuchaliśmy coveru, a więc przeróbki tego utworu. Śpiewała przed laty, że chciałaby polecieć prost do nieba. Ja też poleciałem i wylądowałem w Podgoricy, czyli jestem na Bałkanach, jestem w Czarnogórze i gdy słyszą Państwo wiadomości o tym, że, że pożary są w różnych miejscach, jeszcze całkiem niedawno mówiło się również o pożarach, o pożarach w Czarnogórze i muszę powiedzieć, że lądując samolotem miałem wrażenie, że gdzieś wbiłem się w powietrze, które by przyszło z nad Sahary. Było bardzo nieprzejrzyste powietrze z takim bardzo żółtą poświatą. Miałem wrażenie, że to jest coś takiego, przyglądając się różnym miejscom z samolotu, które gdzieś tam w oddali było widać, miałem wrażenie, że tak wygląda burza piaskowa, której nigdy w życiu nie widziałem, bo nigdy nie byłem tak daleko na południu. Ale to, co widziałem, to najprawdopodobniej były dymy, ponieważ te pożary największe, które są w Czarnogórze, były w Czarnogórze, było informowano o tym pod koniec lipca, teraz gdyby są już inne miejsca, o których się mówi w związku z pożarami, ale tu cały czas czuć nawet pewną nutkę spalenizny w powietrzu i tak jak powiedziałem, na pewnej wysokości to powietrze jest bardzo nieprzejrzyste, a podchodząc do lądowania nawet samolot wpadł w, w, przez chwilę w turbulencję. Zastanawiałem się, czy to też nie są jakieś, później już po wylądowaniu, czy to też nie były jakieś uskoki powietrza związane z różnicami termicznymi. A gdy mówimy o różnicach termicznych, to tutaj dzisiaj, wczoraj było trzydzieści dziewięć stopni, w tej chwili jest dwadzieścia dziewięć i ma jeszcze o dziesięć albo dziewięć stopni temperatura wzrosnąć. Cały czas jest tutaj powietrze z nad Afryki. Ale ja mówię o Czarnogórze, a to przecież jest Studio Lwów, dlatego przenieśmy się już w inne miejsce z Czarnogóry, gdzie mówi się w języku słowiańskim i próbuje się dogadywać bez używania angielskiego, co nie zawsze dobrze wychodzi. Przenosimy się do kraju, gdzie te języki używane już my całkiem dobrze rozumiemy. Przed laty zespół A C D C zagrał taki utwór Highway to Hell. Zespół A C D C to klasyka muzyki rockowej czy hard rockowej, jeszcze heavy metal, chociaż już chyba się mówiło wtedy heavy metal dopiero dostawał wiatru w skrzydła i jeszcze tych największych gigantów nie urodził, ale A C D C do nich należy. A dlaczego mówię o zespole A C D C przy audycji, która dotyczy Lwowa czy Ukrainy? Ponieważ Oleg Skrypka, lider grupy Wopli Widoplasowa, kiedyś wziął na warsztat ten utwór Halu Prychodź, przepraszam, Highway to Hell, to Hell pod tytułem Halu Prychodź. Nagrał koncertowy album Live in Kiev. Rok, boję się, że skłamię, ale myślę, że był to mniej więcej dwa tysiące drugi, dwa tysiące trzeci. I wśród innych utworów ukraińskiej muzyki ludowej, też czasami czegoś rosyjskiego, znalazła się przeróbka, unikam anglicyzmów, więc nie użyję tego słowa powtórnie, znalazła się przeróbka utworu Highway to Hell z repertuaru grupy A C D C. Ciekaw jestem, zawsze się zastanawiam, czy panowie z Australii i Wielkiej Brytanii, czyli członkowie zespołu A C D C, usłyszeli ten utwór w tej wersji, bo uważam, że jest brawurowa. A więc Halu, przychodź.
А ну гей, заграй, хлопці, Галі, щоб дівчата позбігались. Ансамбль Збройних сил України.
A jak usłyszeli Państwo, również wtórował zespół Sił Zbrojnych Ukrainy Halu przyjdź. Co za muzyka gra tam w lesie, to kochana grupa A C D C, tak śpiewał Oleg Skrypka na koncercie. Ale porzucamy Bałkany, porzucamy pożary, by przenieść się już do ziemi lwowskiej, a właściwie przemyskiej, znajdującej się w granicach Ukrainy. Niedawno miało miejsce ważne wydarzenie, podpisanie umowy dotyczącej, a właśnie dotyczącej czego za chwilę Państwo usłyszą. Konsul generalny Eliza Dzwonkiewicz była w Mościskach i tam podpisała te papiery. Zaraz Państwo usłyszą, czego to dotyczyło. Ja jeszcze powiem parę słów o miejscowości Mościska. Jadąc do Lwowa, czasami być może Państwo przejeżdżają przez tę miejscowość. Jeżeli z Przemyśla, to nie da się inaczej i przez Mościska przejeżdżamy. Jest to miejsce, które ja nazywam rezerwuarem polskiej inteligencji we Lwowie, ponieważ tam i w kilku otolicz-, okolicznych wsiach mieszka dużo Polaków. Niektórzy są, niektóre są prawie w stu procentach polskie. Często młodzi ludzie przyjeżdżają na studia do Lwowa i tam zasilają Polaków lwowskich, więc gdy rozmawiamy z jakimiś działaczami, liderami z, z Lwowa, czasami okazuje się, że wcale nie są z urodzenia lwowiakami, a gdzieś wychowali się właśnie i urodzili się gdzieś w Mościskach albo w którejś z okolicznych wsi. A więc przenosimy się do Mościsk. Konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie Eliza Dzwonkiewicz.
Jesteśmy dzisiaj w Mościskach. Przed chwilą podpisywaliśmy umowę w ramach programu Polska Pomoc. To jest program realizowany przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych. W ramach tego programu udzielamy pomocy szpitalom tutaj w Mościskach w ramach zakupu sprzętu, głównie sprzętu dla dzieci, dlatego że Brakuje takich podstawowych urządzeń do tego, żeby zabezpieczyć życie i zdrowie najmłodszych, ale też wszystkich mieszkańców Mościsk. Mościska, miejscowość przygraniczna, w której prawie trzydzieści procent mieszkańców to Polacy, są nam bardzo bliskie, ale też można powiedzieć, że jest to wizytówka Ukrainy, dlatego że każdy, kto wyjeżdża z Polski przez granicę Medyka, Szegini, no to pierwsze większe miasto to są Mościska i nie daj Boże, coś tutaj by się wydarzyło związanego ze zdrowiem i trzeba by trafić do szpitala, no to ten sprzęt jest bardzo potrzebny. A rzeczywiście też szpitale tutaj w Mościskach nie są w najlepszej kondycji i bardzo cieszymy się, że będziemy mogli w ramach pomocy rozwojowej ze środków rządu Rzeczypospolitej Polskiej na kwotę dwudziestu ośmiu tysięcy złotych wesprzeć te szpitale tutaj.
To była Eliza Dzwonkiewicz, konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Był również na miejscu Henryk Ilczyszyn, prezes Mościskiego Oddziału Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej. Proszę posłuchać.
Polacy Mościsk biorą czynny udział w rozwoju miasta Mościsk. Jednym z tych kroków jest właśnie projekt, który wspólnie z Konsulatem Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, z Urzędem Miasta Mościsk i Towarzystwem Kultury Polskiej w Mościskach wygraliśmy konkurs i zdobyliśmy Zdobyliśmy koszty na zakup sprzętu medycznego dla szpitalu w Mościskach. Wiemy, że stan, stan szpitala w Mościskach jest no, opłakany. Dziś robimy, podpisaliśmy tą umowę na przekazanie kosztów. Jest bardzo ważne, dlatego że jak mówił główny lekarz miasta Mościsk, że będzie służyć wszystkim mieszkańcom miasta Mościsk, i Polakom, i Ukraińcom, że będą dzięki tym, temu sprzętowi nadawać teraz lekarzy lepsze, nadawać usługi medyczne lepiej, ponieważ nie mając sprzętu trudno jest zdiagnozować chorobę, trudno później jest leczyć. Mając sprzęt, jakościowy sprzęt, nowy sprzęt, bardziej zaawansowany, będzie, będzie powodował, że szybciej będą, szybciej będą przeprowadzone badania i jakościowe, lepsze leczenie będzie.
Henryk Ilczyszyn, prezes Mościskiego Oddziału Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej, mówił: Polska Pomoc, tak nazywa się akcja Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przekazano tam dwadzieścia osiem tysięcy złotych polskich na leczenie w przyszłości i poprawienie stanu, stanu opieki zdrowotnej w Mościskach.
To jedna z informacji z ziemi lwowskiej. W następnych audycjach również będziemy próbowali Państwu przekazywać informacje z Lwowa albo z, z okolicznych miejscowości. Posłuchajmy jeszcze, a gdzie, gdzie będzie następna audycja nadawana, tego jeszcze nie wiemy. Może to będzie Czarnogóra, może to będzie Lwów. Posłuchajmy jeszcze, jeżeli mówimy o Lwowie, Tarasa Czubaja. To jest artysta, który z tym miastem jest związany całe życie.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem przytulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.